Panie Edwardzie, jak czuje się pan z tym, że Polsat wygrywa bitwę o widza z TVP? I czy planuje pan jeszcze jakąś ekspansję gwiazd TVP tutaj właśnie do Polsatu?
My mamy ogromną ilość gwiazd, a z tego co ja naliczyłem, to tylko dwie pracowały kiedyś w Polsacie, ale Kasia Cichopek, jak pani myśli o niej, pracowała kiedyś w Polsacie, więc po prostu wróciła do domu. Przy okazji przyprowadzając Maćka Kurzajewskiego, który też nie jest własnością telewizji publicznej, bo pracował w wielu stacjach, również w tej mojej poprzedniej. Nie, to jest taka historia, że stajemy się powolutku telewizją gwiazd. Zawsze nią byliśmy, ale generalnie mając coraz więcej programu opartego o gwiazdy, to mamy coraz więcej gwiazd na pokładzie. Ta ramówka jesienna powinna być, jak to mówimy w poniedziałek, mega, bo tam jest mega hit, którego próbujemy odnowić i odkurzyć. Weekend mamy fantastyczny, bo piątek Twoja twarz, w sobotę kabarety, w niedzielę Taniec z gwiazdami, rano Halo tu Polsat. To wszystko się komponuje, jeszcze na wieczór dwa seriale. W środku mamy dwa takie bardzo nowe. O, pani słyszy. Mamy 6 nowości tej jesieni. Ja uważam, że za dużo nowości to jest troszkę niebezpiecznie. A 6 to jest tak w sam raz. I generalnie o dwóch jeszcze chciałem powiedzieć, to znaczy o... Musimy chwilę poczekać.
Poczekamy chwilę, słyszymy emocje gorące, szczególnie, że twoja twarz brzmi znajomo ze wspaniałą właśnie obsadą.
Że mamy Moja mama, twój tata, taki randkowy program, tylko uczestnicy mają powyżej 40 lat i idą na randkę ze swoimi dziećmi, o czym nie wiedzą, że one tam z tyłu podglądają, co tata czy mama robi. We wtorek mamy Siły Specjalne Polska. To jest niesamowity program, który w dzisiejszych czasach, kiedy newsy przynoszą nam non-stop te straszne wiadomości z Bliskiego Wschodu, z granicy wschodniej i że czasami rozmawiając w domu myślimy, cholera, co to będzie.
I tu powstaje program, który nie zachęca nas do mieszkania w Hiszpanii, tylko który nas namawia do tego, żebyśmy zrobili porządek u siebie. Żebyśmy zrobili porządek z własnymi traumami, żebyśmy zapytali się, jakie mamy granice, czy damy radę z tym, czy z tamtym. Zobaczy pani, że wtorek będzie petardą.
Ja myślę, że cały tydzień, tak jak pan wspomniał, będzie istną petardą, ale wymienił pan właśnie Kasię Cichopek i tak się zastanawiam, czy będzie tak, że Kasia Cichopek wyrośnie na taką główną gwiazdę Polsatu?
Dzisiaj mamy główną parę prowadzącą większość programów naszej stacji, generalnie prowadzącą parę to jest Krzysztof Ibisz i Sykut Jeżyna, ale taką parą prowadzącą poranne Halo tu Polsat to będzie właśnie Kasia Cichopek i Maciek Kurzajewski, choć rok też nie wypadł z rękawa.
A właśnie czym przekonał pana ten duet, żeby akurat ich obsadzić w tej pozycji?
No są zawodowcami, są bardzo sprawni, świetnie na siebie reagują. Ja też musiałem się odwołać do pewnych tradycji, które w Polsacie były, bo Maciek Rok pracował ze swoją partnerką, jak ona jeszcze nazywała się inaczej. Dzisiaj idzie im świetnie, jak widziała pani, znakomicie prowadzą. W tych ludziach jest energia, w tych ludziach jest moc. Jestem bardzo szczęśliwy, jak wygląda na starcie już ten Halo tu Polsat.
Wspomniał pan o tym, że właśnie Polsat przyciąga profesjonalistów. Tak się zastanawiam, czy na przykład myśleli państwo, żeby Tomasza Kammela znowu zwrócić do Polsatu, bo wiemy, że on też swego czasu pracował w Polsacie i się zastanawiam, czy były jakieś rozmowy na ten temat.
Ale to było dawno, dawno temu. Jak pani wie, to są tylko 3 dni, to nie mogę zatrudnić połowy rynku.
A czy będzie właśnie pomysł na to, żeby to była codzienna śniadaniówka? Na razie zaczniemy od weekendu, a potem będzie to od poniedziałku do niedzieli?
To za wczesne pytanie. Myślę, że poczekajmy, co się z tymi 3 dniami wydarzy. Ciągle zaczynamy jako ostatni.
I też to będzie śniadaniówka bardzo innowacyjna, bo z tego co wiem, będzie publiczność. To będzie takie też wyjście do widza, prawda?
Pozornie tylko brzmi, będzie publiczność, ale to będą widzowie. Czyli próbujemy zrobić taki motyw, żeby widzowie nie tylko oglądali, ale współtworzyli ten program.
Będziemy trzymać kciuki i obserwować. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.